Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejną prezentację w tym miesiącu. Tym razem będę chciał Wam zaprezentować coś, co wyszło na bieżąco, nie było żadnych obsów, co mnie bardzo cieszy, więc komiksowe nowości lutego od wydawnictwa Lost in Time. A mamy je trzy. Pierwszą pozycją, którą będę chciał Wam zaprezentować, będzie to kontynuacja. Kontynuacja komiksu o nazwie Przysięga, o tytule Przysięga, tom drugi, który właśnie nam się tak oto tutaj prezentuje. Duży format, do którego pewnie już jesteśmy przyzwyczajeni, jeżeli chodzi o tegożeż wydawcę. 120 zł cena okładkowa. Tutaj myślę, że folia nie będzie przeszkadzać, więc możecie sobie przeczytać mniej więcej, jak się prezentuje opis. A my, nie przedłużając, po prostu zajrzyjmy, zobaczmy, jak to wszystko tutaj wygląda. Czy tytuł trzyma poziom? Wierzę, że tak, czy nie. Oczywiście pierwszą część, pierwszy tom tej historii możecie znaleźć na moim kanale, gdybyście chcieli, bo jest dostępny. Natomiast tutaj przechodzimy właśnie do kontynuacji, która, no nie da się ukryć, że skończyła się trochę takim cliffhangerem, nawet bym powiedział może nie trochę, i wzbudziła apetyt na więcej, ale niestety tego na razie nie dostaliśmy. Na pewno ładne wydanie, bardzo się zacnie prezentuje. Mapa świata, którą możemy zobaczyć. A wewnątrz no wygląda to właśnie w taki oto sposób. Tutaj jest przeważająca, że tak powiem, paleta barw tych takich brązowawych, ciemnawych, szarawych, brunatnych i tym podobnych. Nie dostrzeżemy tutaj żadnej zieleni, koloru niebieskiego. Tak sobie przewidzieli to, założyli artyści, ale powiem Wam szczerze, tak jak widzimy, jak to się prezentuje, to jest naprawdę bardzo zacnie. Co dalej tutaj będzie się działo, tak na dobrą sprawę nie wiemy. Na pewno fabuła, liczę, że jeszcze bardziej się rozwinie i jeszcze bardziej będzie wciągała. Tu ciekawi mnie jedna postać kobieca, która jest taka dość, bym powiedział, tajemnicza i nie do końca jeszcze w pełni, bym powiedział, określona dla mnie. Ale o tym może nie będę mówił. Tutaj w ogóle widzimy, że jest to podzielone na scenariusze i to też w sumie jest ciekawym zabiegiem. Ale najważniejsze, czy dostajemy tutaj jakąś zawartość dodatkową? No takowej chyba niespecjalnie. Tutaj może coś po tych ostatnich stronach będzie dostępne. Jakieś takie właśnie mamy przykładowe grafiki. Nie za wiele, ale zawsze coś. Natomiast drugą pozycją, jaką tutaj bym Wam chciał zaprezentować, już zaraz do niej oczywiście przejdziemy, jest to tytuł o nazwie Dom Usherów. Jean Dufaux przede wszystkim tutaj, jego nazwisko mnie mocno elektrycznie tak napędza, bo jednak jego scenariusze dla mnie są zawsze sprawdzone i zawsze mi się podobały. No jest to oczywiście też warto wspomnieć troszeczkę cieńszy tytuł w porównaniu do tego wcześniejszego, ale przez to cena też tylko 75 zł. Natomiast duży format, tak jak w przypadku Przysięgi. Zajrzyjmy, jak nam się prezentuje ten tytuł. Już prawie jesteśmy na końcu tego ściągania folii. Udało się. Udało się i przejrzyjmy. Taki no dość bym powiedział klimatyczny na pewno, bo jeżeli czytamy, że na motywach dzieła Edgara Allana Poe, no to już samo przez się mówi, że jest coś na rzeczy. No i rysunki są bardzo ładne, to się na pewno rzuca w oczy. Mroczny klimat, więc wierzę, że tutaj naprawdę to wszystko będzie ze sobą bardzo dobrze współgrało. Nawet nie wiem, czy to nie jest Edgar Allan Poe. Taka troszeczkę podobna postać. Czyżby on się tutaj pojawił? Albo takie może odniesienie, ale jest mega klimatycznie. To trzeba przyznać. Czy jakaś zawartość dodatkowa przede wszystkim tutaj została dodana? Tu mamy pustą kartkę, jak widzimy. I tutaj, tak, i tutaj zaczyna się Zagłada domu Usherów. Patrzcie, czyli mamy też w taki oto sposób przedstawione to, opisane. Bardzo ciekawie. Fajnie w sumie. Tak naprawdę. Sporo dodatkowego czytania w trochę innej formie niż komiksowej.
Bardzo fajnie. Powiem szczerze, że akurat to na plus. Wydawca czasami ma właśnie tak, że lubi stosować tego typu zabiegi i dodawać sporo tej treści dodatkowej do komiksów, więc spoko. No i na koniec coś może troszeczkę mniejsze, jeżeli chodzi o format, natomiast jeśli chodzi o grubość tomiszcza, no to widzimy dwie maski i też tutaj Dufaux i Jamar, wiecie, o co mi chodzi. A dlaczego wspominam o tym duecie? Bo Łupieżcy Imperiów też są właśnie wydani przez Lost in Time i też właśnie ten duet odpowiadał za tamtą pozycję, która była świetna. No i tutaj może być podobnie, oby. 155 cena okładkowa to naprawdę niedużo, jak patrząc, co tutaj dostajemy. Też zacna cegiełka, że tak powiem. I <clears throat> zdejmijmy folię i zobaczmy, jak w tym wypadku będzie się prezentować. Wiem na pewno, co wizualnie możemy tutaj otrzymać i liczę, że dufaux fabularnie też się sprawdzi, czyli tak to, co było w Łupieżcy Imperiów, mniej więcej podobny styl, choć mam wrażenie, że może troszeczkę się różni, ale i tak stylistyka mi mega pasuje. Bardzo mi się ona podoba, powiem Wam szczerze. Fajnie pasuje jako do takiego frankofona. I widzę, że tutaj chyba też to wszystko będzie dobrze zdziałało. Nie wiem, czemu ja to w ogóle miałem skojarzenie dwie maski. Nie wiem, z czego mi się to wzięło, ale po prostu pomyślałem sobie o tym filmie Człowiek w żelaznej masce z Leonardo DiCaprio. Dobrze pamiętam? Czy to nie on grał? <laughs> Przypomnijcie mi, ale no jakoś tak to mi się skojarzyło. Niemniej, no mówię, świetnie to wygląda. I pytanie też, czy tutaj mamy jakąś dodatkową treść. No chyba nie za wiele, prawda? Chyba nie za wiele. Tutaj źródła są dodane oczywiście, a i przy okazji mamy też prezentację innych pozycji z właśnie wydawnictwa Lost in Time. I co warto wspomnieć, Król Rozpustników, księga pierwsza, czyli mój numer 1 roku 2023. Absolutnie, Księga Rozpustników fenomenalna. Powiem Wam szczerze, że tutaj mega, mega mi się spodobała i ubolewam, co wspominałem o tym, że drugi tom, bo będzie jeszcze drugi tom, znacznie cieńszy od tego, ale jednak taka trochę kontynuacja, choć dziejąca się chyba z 10 lat, czy więcej po wydarzeniach właśnie stąd i gdzie będą inni w sumie bohaterowie, ale też będą nawiązania i będą się pojawiać ci z pierwszego tomu, więc tak. No i wspominani przeze mnie właśnie Łupieżcy Imperiów.
Między innymi o których mówiłem. Więc tutaj dostajemy takie w sumie gwaranty tego czegoś sprawdzonego, jeżeli mówimy o to. W przypadku domu Usherów, no też ponownie nazwisko Dufaux i coś na dziełach Alana Poego, co prawda mówię, nie miałem nigdy jakoś wielce z nim styczności, ale Lovecraft, Poe i kilku innych można powiedzieć, że oni gdzieś tam mogą być przytoczeni właśnie do tego, <clears throat> co już oczywiście mamy i znamy. Więc tak się prezentują nowości lutego od wydawnictwa Lost in Time. Wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi wtedy bardzo miło. No i za jakiś czas widzimy się w materiałach, w których będę chciał Wam zaprezentować także tytuły. Więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się. Cześć!